Kuźwa, jesteś gruba, od razu możesz pieniądze brać za to. Wiesz, że przez ciebie ludzie odchodzą z tego świata?
Ale są cycki.
O, fajne! Dzień dobry, szanowni państwo. W dzisiejszym odcinku czytamy hejty razem z moją siostrą Darią, znaną jako Inspektor P.
I zaczniemy bardzo grubo.
Daria nienawidzi takich komentarzy i jak go przeczytałam w głos przed chwilą, to mało się nie puściła pawia na ten stół.
Znaczy, bo powiem wam dlaczego. Nie wiem, czy wszyscy znacie mój profil na TikToku. Generalnie opowiadam o true crime, kryminalnych zagadkach, o horrorach, o zaginięciach, o niekiedy bardzo ciężkich.
Brutalnych rzeczach.
I robiłam właśnie film o morderstwie bardzo ciężkim i komentarz, który dostałam, to dwa duże powody do oglądania. Pozdrawiam. I myślę sobie, bo poza tym, że to jest obrzydliwe, to jest po prostu obrzydliwe i, i mnie wzdryga i nie bawi i dużo bardziej mnie odrzuca niż zwykły hejt, to myślę sobie, co jest nie tak z tymi ludźmi, siostra? Powiedz mi. Co, co jest nie tak? Jakby słuchasz o tym, jak ktoś rozczłonkował ciało i myślisz sobie, ale są cycki.
O, fajne!
<laughs> Co jest nie tak z wami, ludzie, serio? Naprawdę, bardzo lubię konstruktywny hejt, bardzo mi się podoba, wiem też, no tutaj będą takie, jak co odcinek.
Będą, będą, w końcu będą. Czekałyśmy długo, ale się doczekałyśmy.
Tak. A, ale...
I jest taki hejt z drugiego czerwca. Myślę, że możemy przejść do drugiego czerwca.
Tak, ja po prostu chciałam powiedzieć, że nie pozdrawiam, to było obrzydliwe i czas przewartościować swoje życie, mój drogi. Lecimy dalej.
Ale, ale wy macie dwa duże powody do oglądania.
Mam tutaj pytanie takie filozoficzne. To jest pytanie do ciebie pod twoim TikTokiem.
Mhm. Aha.
A nie myślałaś, żeby mniej jeść?
Nie.
Kurczę, to może to o to chodzi. Ewa, po prostu my musimy mniej jeść.
Albo więcej myśleć.
Może dlatego, bo, może dla, myślisz, że dlatego jesteśmy grube?
Myślę, że tak.
Nie.
Że, że za mało myślimy i że powinniśmy myśleć po prostu.
Myślisz, że tak? A! No, przepraszam, ja jakoś nie, nie korzystam z tego za bardzo tutaj, więc...
Ja też nie. Po prostu musimy myśleć o, o niejedzeniu.
Ale jeść możemy dalej, tak samo mam nadzieję.
Możemy, oczywiście, to tak chyba działa, tak działa.
Całe szczęście.
I ja mam taki komentarz, który już nazw- nazwałam najlepszym komentarzem z tego miesiąca, z miesiąca czerwca, ale powiem Wam, że tam jeszcze było więcej perełek. Aczkolwiek tak mnie to rozwaliło, że rzeczywiście tego nie usunęłam i nie zablokowałam autora, bo liczę na więcej. Wasza szerokość, wie pani, że jesteś złodziejem przestrzeni?
No wasza szerokość, jakby... Gdzie jest nasze korony, gdzie są? Ty masz chociaż opaskę dzisiaj, ja życzę sobie korony.
Słuchajcie, tak mi się ten komentarz spodobał, że czekam na więcej. Mam nadzieję, że jeszcze będzie.
Znaczy, my właśnie takie komentarze doceniamy.
Tak.
Takie komentarze doceniamy. Ja się cieszę, że hejterzy oglądają nasze filmy, bo ewidentnie, ewidentnie po prostu y, używają mózgu i, i wymyślają coraz to ciekawsze.
Jest jeszcze facet, który ma niespełnione pragnienia.
Tomek, no.
Mhm.
Tomek napisał tak, bo gruby facet to po prostu grubas, a gruba kobieta to modelka.
No pewnie, kuźwa, jesteś gruba, od razu możesz pieniądze brać za to.
Mhm, tak, dokładnie. No właśnie, znaczy mi jest przykro, bo ja myślę, że Tomka po prostu w szkole tam popychali i wyśmiewali.
Ale jak jesteś gruby, to nie.
I to chyba mówili mu, że jest gruby.
Tak. Słuchajcie, ja mam teraz hejt, nie hejt. I ja nie, nie, nie przeczytam może całego, ale powiedzcie mi, czy ja powinnam pisać do kobiet takich mężczyzn?
Mhm.
Bo trochę się to odnosi do pierwszego komentarza, który przeczytałyśmy. Znaczy ty przeczytałaś. Bo słuchajcie, tak, bo oczywiście ludzie myślą, że ja siedzę, czekam na komplementy mężczyzn.
O dwóch powodach, tak?
Nie, ja czekam na wasze komplementy, moje drogie. Ja w dupie mam <laughs> mężczyzn, mam jednego w domu, wystarczy, nadmiar.
I ja zawsze mówię o tym, że do, y, komplement od kobiety zawsze się liczy podwójnie.
Tak, tak, ja, wy, wybaczcie, drodzy panowie, ja wiem, że jesteście super mili, ale niektórzy piszą mi bardzo miłe komentarze, komplementy, nie to, że nie szanuję was. Nie szanuję za to pana, który napisał mi bardzo taki długi komentarz, że jestem śliczna i że w ogóle rozpływał się strasznie, że fotogeniczna, że w środku jestem bardzo inteligentna. Nie, nie jestem. Lubię się <laughs> oglądać i mam sprawę, czy jak ci nie wyjdzie związek, to zapiszesz mnie chociaż na listę rezerwową Ko- i wchodzę do niego na profil. Koleś oczywiście szczęśliwy związek, partnerka.
Mhm. Wow, właśnie to widzę.
Yy, widzisz to?
Mhm.
I ja się zastanawiam, czy ja powinnam do pani Małgorzaty napisać, czy zostawić to, wiesz co chodzi, bo z jednej strony tak, po prostu mogę go zawsze zablokować i w dupie to mieć, a z drugiej strony, kurczę, mm, wiesz, no psuś tam, może tam jest szczęśliwie mimo wszystko, nie?
Znaczy, ja w ogóle jeszcze chciałam zauważyć jedną rzecz, że pan musi cię super znać, yy, w ogóle twoją całą twórczość, bo <laughs> napisał ci, Ewa, że powinnaś być modelką. Myślę, myśl, <laughs> myślałaś kiedyś o tym, Ewa?
Nigdy, nigdy tak jak nie myślałam o tym, żeby mnie jeść.
Nie. Ja w ogóle pierwsze słyszę, że żeby ktoś powiedział, że mogłabyś być modelką. No smutne to jest, drodzy panowie, doceniajcie swoje drugie połówki e, i niekoniecznie te połówki piątkowe, piątkowo-weekendowe, które <laughs> mrożą się w lodówce. Tylko doceniajcie naprawdę swoje drugie połówki, a nie piszcie takich rzeczy, bo nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że dla wielu kobiet to może być już traktowane jak zdrada.
Mm? Ja Znaczy, ja generalnie, są jeszcze, jest jeszcze gorsza rzecz od skomplementowania, gdyby można na przykład skomplementował, czy może nie w ten sposób, to już był koniec związku, ale gdyby skomplementował jakąś kobietę, jeszcze byłoby pół biedy. Najgorzej jakby szukał kobiet i atakował w sieci i wyzywał, bo są brzydkie albo coś, to wtedy bym naprawdę zakończyła związek w ogóle nara, puściła, zrujnowałabym tego człowieka. Na szczęście mój mąż tego nie robi i ostrzegam, żeby nigdy nie wpadł na taki pomysł. To widzę ten komentarz, na który ja też patrzę na sam komentarz i ja muszę powiedzieć, o co chodziło w tym komentarzu, bo ja nagrałam filmik, że no nie widzę brzucha, nie?
Mhm.
Jak, no nie widzę brzucha, nie? I pani chciała mi dopiec.
Jola, tak, że szkoda, że ludzie nie widzą cię z góry, co? Właśnie dużo dzisiaj gadamy o kwestii, y, dam, o kwestiach damsko-męskich, jak się kto, y, wiesz, jak odbieramy siebie nawzajem. I myślę sobie o tym, że Naprawdę dużo rzeczy w życiu widziałam i nie, a nie jestem w stanie przejść obojętnie obok tego, jak kobieta kobiecie pisze takie rzeczy.
Mhm.
Taka złośliwość, wiesz, jakby czemu? Czemu?
No.
Dlaczego sobie to robimy, moje drogie? Każda z nas ma masę kompleksów, ale czy wy, czy możesz, Jola, wyleczyć swoje kompleksy tym, że piszesz takie rzeczy?
Czy ja odpisałam, że niektórzy widzą?
To, znaczy to był, jakby ta riposta była w punkt, bo szkoda, że ludzie nie widzą cię z góry, no niektórzy widzą. No szkoda, Jola, że patrzysz na nas z góry, tylko pamiętaj, że jak się jest bardzo wysoko, to można też bardzo boleśnie upaść.
Tak.
Dobra, y, Magdalena napisała: dziwne czasy i dziwni kreatorzy mody, ale zaraz, zaraz podniesie się larum, sto osiemdziesiąt wykrzykników.
Magdalena.
A niech się podniesie, to moja ocena i basta!
Wow!
Ale <laughs> jakby, co jest, że, że dziwni czasy i dziwni kreatorzy mody.
To ja jestem dziwna kreatorka mody i są, są dziwne czasy, a ona przychodzi i wywoła szok swoją opinią i będzie wielki, wielki, wielki szok.
Znaczy ja się zgodzę, że są dziwne czasy. Najdziwniejsze w tym jest to, że na przykład tacy ludzie jak pani Magda są na tyle smutni, że jakby liczą, że coś zmienią tym komentarzem. Ale z drugiej strony, jeśli pani ocena i basta, pani Magdaleno poprawia pani humor, to nam też basta. Jakby...
Ale jakie mniemanie ma o sobie, że to wywoła niesamowite poruszenie.
<laughs> Tak.
Magdalena, nikogo to kurwa nie obchodzi.
Magda w ostatniej chwili internet wyłączyli. Jakby Elon wyłączył internet w Polsce, bo powiedział, okej, jest pani Magda,
Nie, to fuh, to, nie, to trzeba coś z tym zrobić. Pani Magda mówi, że basta. To basta.
basta.
O, jest! Jest. Tutaj powinna polecieć taka smutna muzyczka w tle, taka, taka wiecie, wiesz która, wiesz już, i, i ja ją słyszę, czarno-białe tło i wy też słyszycie na pewno już tą muzykę.
Tak, wiem, wiem, która. Czarno-białe tło.
Więc przeczytać?
Czytaj, czytaj.
Cieszmy się lajkować Ewunię. Tak szybko zejdzie, ale miło, że z uśmiechem na nalanej buzi.
Ja się zastanawiam, czy jakby... Nie, wiesz co, w sumie zresetowało mi mózg, nad niczym się nie zastanawiam.
Chyba znowu zrobię przymiarki, podej- podejście do przymiarek chyba trumien, bo te, te takie tematy bardzo ludzi interesują. Kiedy zejdę, czy się zmieszczę w trumnę, albo życzą mi, żebym zeszła, albo obliczają, kiedy zejdę.
Ale jak bardzo, serio, Anka, jak bardzo... W ogóle jesteś podpisana z imienia i nazwiska i... Ja nie wiem, zastanowię się.
Co z tym dalej zrobimy?
Zastanówmy się, co z tym dalej zrobimy na twoim oficjalnym profilu. E, ale...
A ja mogę ponękać może rodzinę, znajomych, czy bo się martwię, czy ktoś się na konto nie włamał, trzeba powiadomić.
I... Na pewno żałobnice z poprzednich odcinków z zeszłego roku.
O to chodzi. Tak, tak. Ponękać, nie. Nie no, bo ludzie uwielbiają używać słowa nękanie, kiedy nagle ich komentarz oficjalny gdzieś został użyty <laughs> prawem cytatu. I oni są wtedy zawsze znękani.
Nie no.
No to może...
Straszne. W każdym razie, jak można powiedzieć, po, powtórzę się, ale jak można powiedzieć drugiej kobiecie coś takiego, jakby nawoływanie do Nie, no straszne, okropne i mało kreatywne, co gorsza.
Są też dziewczyny, które starają się mnie ustawić do pionu. Żebym wiedziała, że, że gdzieś przesadzam, gdzieś za dużo luzuję, gdzieś jest pasta.
Basta! Okej?
Ale Ania, Agata yy, już mi sugeruje, że zaszły sprawy za daleko.
No, Ania napisała, Ania albo Agata, ciężko powiedzieć, bo może ona ma dwie twarze, nie wiem, nie wiem. Matko Ewa, kiedy cię oglądałam, miałeś pięćdziesiąt dwa. Nie przesadzasz tą <laughs> samą akceptacją? Ja nie wiem, czemu w, skra- w skrajności w skrajność. Znaczy,
No i jestem gruba, to, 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 to jakaś skrajność w tej skrajności.
nie, no bo w ogóle zastanówmy się nad tą kwestią akceptacji.
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć to za skrajność.
Ewa, musisz sobie postawić jasne te. Po prostu wstajesz rano, patrzysz, patrzysz w lustro, mówisz, że kocham siebie i wchodzisz na wagę, a jak z-, za na przykład miesiąc albo dwa waga będzie inna, to już nie wolno ci mówić do lustra, że kochasz siebie.
Nie wpierdalam akceptacji na śniadanie. A, a wiesz, co się stanie w głowie Ani, jak nagle z pięćdziesiąt dwa czy tam pięćdziesiąt sześć zrobi się na przykład czterdzieści dwa?
Basta!
To będzie skrajność.
Nie no, to, to te, nie wolno popadać.
No bo pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć to żadna skrajność.
Słuchaj, ustaliłyśmy coś z Anią, Agatą, czy jakiej tam. Ustaliłyśmy, że masz pięćdziesiąt dwa i proszę się tego trzymać.
Dwa.
Nie chudnąć i nie...
Bo ona mnie taka, tak, taką mnie oglądała i taką chce mnie oglądać.
No tak! Chcesz zawalić internet?
Nie.
No właśnie.
Nie chcę.
No.
Przepraszam, Ania, Agata.
Kolejny hejt, mój ulubiony, hejt od lekarzy. No jakby lekarskie hejty to są te...
Nie, ale to nie do końca dla lekarzy, bo teraz ludzie się leczą już nie w Google, tylko czatem G P T.
No tak, no dlatego mówię, no przecież każdy jest lekarzem. Każdy, kto ma klawiaturę i chat G P T w wersji darmową oczywiście, to, to no, bo, no bez przesady, nie będę płacić siedemdziesiąt złotych za bycie lekarzem.
Teraz tak. Ale dodają, y, chat G P T jeszcze daje emotikonki do tego. Już to...
No dlatego ci przekleiła, no chyba nie liczyłaś, że będzie tutaj zmieniać coś, prawda? Ewa, otyłość to poważny problem zdrowotny. What? Nie wierzę.
Nie.
Który może prowadzić do wielu chorób i powikłań. Oto najdziwniejsze choroby, najważniejsze, przepraszam, yy, choroby związane z otyłością.
I wymienione po kolei. Powikłania. P C O S nawet, wszystko jest tutaj wymienione.
Yy,
Jeśli chcesz... <laughs> To jest najlepsze!
tak.
Bo ona chciała zabłysnąć, ale zapomniała.
<laughs>
Słuchajcie, jak korzystacie z tego już czatu, to widać, że korzystacie z tego czatu, tak wam tylko powiem.
Tak.
Jak, jak się zna, to już widać. To ona zapomniała jeszcze wyciąć to polecenie.
Tak. Więc na końcu jest, jeśli chcesz, mogę przygotować tabelę objawów i chorób lub infografikę z tym zestawieniem. Chcesz?
Nie, kurwa, nie chcę. Next!
Na pewno pije kole, je chipsy i słodycze i mało się rusza.
Alinkak.
<laughs> Ale tutaj ja już wiem, czemu to mamy zeskrinowane, bo ten komentarz sam w sobie jest jak zwykły hejt. Ale odpowiedź Ewy jest ponadczasowa. Na pewno to jesteś po koniaczku.
Słuchajcie, bo to piszą mi Alinki w niedzielę, rozumiecie? Jest po mszy i wtedy się zaczyna.
No po mszy, właśnie wtedy.
Zawsze.
Właśnie wtedy.
Zawsze. Wiesz, że przez ciebie ludzie odchodzą z tego świata? I to w ilościach masakrycznych. To jest twoja wina i moja też. I wasza na pewno też, bo większość z was tak jak mierzy się z podobnymi problemami jak my, ale tak naprawdę jesteście wszyscy zbrodniarzami tego świata.
Aha.
Także Krzysztof B.
Mhm.
napisał tak, przejrzał komentarze, bo człowiek zrobił jeszcze research. To jest poważna sprawa.
To jest dziennikarskie śledztwo, moi drodzy.
To totalnie.
<laughs>
Poczytałem troszkę komentarzy i trzeba pojąć jedną rzecz w tym wszystkim. Dziesięciu otyłych blokuje kolejkę do lekarza, jedenastej, która przez to...
Odchodzi.
Tak. Nieważne, czy ona jest szczęśliwa, czy nie, a najważniejsze to jest to, że jest osobą chorą, bo otyłość to choroba. Pomyślcie, zanim pochwalić czyjąś chorobę. Więc pomyślcie, zanim pochwalić czyjąś chorobę, bo przez was odchodzą ludzie. Także...
<laughs> Znaczy no, dobrze, z dziennikarskiego śledztwa wynika, że po prostu wszyscy otyli stoją w kolejce do lekarza. Nie bardzo, drogi panie. I nieraz były robione o tym reportaże i też Ewa mówiła o tym na bieżąco, że właśnie otyli nie chodzą do lekarza, bo się boją iść do lekarza.
Tak.
Albo tak jak w naszym przypadku, czyli moim i twoim, na złość wszystkich hejterom jesteśmy zdrowe. Nie chodzimy do lekarza.
Tak, ale poczekaj, poczekaj, bo to już kostucha za nami stoi.
Na koniec bardzo fajny komentarz, twoja imienniczka napisała: nie, to nie jest fajne.
Tak.
Super, że się akceptujecie, panie, ale te zwały tłuszczu nie są ładne ani zdrowe. Trzeba troszkę o siebie zadbać, jakiś basen, bieżnia, dieta, nie trzeba być super szczupłym, ale to nie jest ok. Pozdrawiam z szacunkiem. Zacznijmy od tego, yy, chciałabym, żeby pani wylistowała mi różnicę między pozdrowieniem z szacunkiem, a pozdrowieniem bez szacunku, bo jak ja kogoś nie szanuję, to go nie pozdrawiam i dlatego cię serdecznie, Ewa, nie pozdrawiam.
A bez.
No to jest chyba logiczne.
Ja bym chciała zobaczyć jej komentarz bez szacunku. To musi być hardcore.
Znaczy, bo tutaj jest też taka emotka urocza, takiego kurczaczka pani, tak, nie wiem, kurczaczka, kaczuszek.
A, kaczuszka. Kaczuszka, nie wiem.
Słuchajcie, mamy jeszcze bardzo dużo hejtów. Nie wykorzystałyśmy całej puli.
Nie.
Tutaj pan reżyser nam powiedział, że koniec dzisiejszego odcinka, bo już długo gadamy, ale mamy jeszcze bardzo fajne.
Skomentujcie, co sądzicie o decyzji naszego reżysera. Czy zgadzacie się z tą decyzją, że musimy już kończyć ten odcinek, czy jednak powinnyśmy kontynuować tą serię?
Tak.
Dzisiaj, tu i teraz. Dajcie znać.
Żegnamy, żegnamy się z wami z szacunkiem, ale takim prawdziwym szacunkiem.
Prawdziwym szacunkiem. Prawdziwym szacunkiem. Buziaki.
Cześć.